Cześć, witajcie na kanale moimzdaniem.be. Zapraszam Was dzisiaj na nowy film. Witam Was w nowym tygodniu i jak widzicie, witam się z Wami z samochodu. Jedziemy właśnie odebrać młodą ze żłobka. Mamy dzisiaj poniedziałek, wróciłyśmy ja do pracy, młoda do żłobka. Muszę powiedzieć, że fajnie mi dzisiaj minął dzień w pracy, tak jestem pozytywnie nastawiona, dużo pozytywnej energii, szybko mi dzień zleciał, także dobrze. Chociaż pogoda jest jakaś taka kiepska, bo pada. Natomiast jeśli chodzi o młodą w żłobku, to rano było troszkę grymasów i troszkę dramatu, wiadomo. Natomiast widziałam na monitoringu, że spała. Bo rano przez 2 godziny monitoring nie działał i dzwoniłam do żłobka, żeby naprawili ten monitoring, ale się udało i widziałam, że młoda spała przez mniej więcej godzinę, tak nam się wydaje, także muszę jeszcze dopytać, jak ją będę odbierać. I dzisiaj mamy też muzykę. Dawno nas nie było na muzyce, chyba 2 tygodnie, także będziemy po południu się jeszcze umuzykalniać. A teraz matka roku przyjechała po obiad do Złotych Łuków. Także podjeżdżamy pod Złote Łuki i będziemy zamawiać obiad dla rodziny. Właściwie sama nawet nie wiem, co chcę dla siebie. Dla Krzyśka pewnie wieśmaka jak zwykle. Ale dla siebie nie wiem co. No dzisiaj niestety nie mam czasu na gotowanie, a miałam coś przygotować. Nawet mam w domu składniki na bigos i Krzysiek ostatnio marudził o bigosie, że chce, ale nie zdążyłam tego przez weekend ugotować, a no dzisiaj nie będzie absolutnie czasu, bo mamy tą muzykę, także przyjedziemy ze żłóbka, trzeba szybko coś zjeść i jechać na 4:00 na muzykę, więc teraz szybko coś zamówimy. Widzę, że w Macu pojawiły się jakieś desery z Twixami. Szkoda tylko, że lody McFlurry na przykład i trochę jest zimno. <clears throat> Ale ciekawa opcja. I pierwszy raz byłam w takim nowym Macu, gdzie na słupku był tylko mikrofon i głośnik, a ekran się wyświetlał z boku na tablicy, gdzie było też całe menu i promocje opisane. I tak jakoś mi było dziwnie, że nie mam tego ekranu tu, gdzie głośnik, tylko że on jest dalej. I tak na początku myślałam, że nie ma ekranu. I pan mówi, że sprawdzić zamówienie, a ja nie widziałam, gdzie mam sprawdzić to zamówienie. No, nowy Mac, nowo zbudowany. No to czekamy na jedzonko. No tanio nie jest, powiem. Ja mam w ogóle wrażenie, że randki w Macu też już nie są tanią opcją, jakby ktoś chciał, bo kiedyś się mówiło, że taka obciachowa randka i randka po taniości to randka w Macu. <clears throat> I że to w ogóle wstyd iść na randkę do Maka. Chociaż ja zawsze byłam na stanowisku, że jeżeli obydwie osoby się na to zgadzają i na przykład, nie wiem, jesteście ze sobą już długo i nie chodzi o to, żeby się pokazać, ani coś takiego i oboje lubicie jedzenie z Maka, to nie widzę nic złego w tym, żeby po prostu razem iść do Maka. No my z moim mężem też czasami chodziliśmy do Maka. No może nie na pierwszą randkę. Pierwsza randka była w parku.
Ale co jakiś czas schadzamy do Maka po prostu od tak. Myślę, że to takie jest naturalne i że ważne, żeby dwie osoby się zgadzały i miały okej w tym temacie. Jak już tak stoję tutaj i czekam na to zamówienie, to wam powiem, bo dostaję od was takie pytania też, co ja na przykład Zosi zamawiam w Maku do jedzenia, bo macie z tym problem, macie dzieci w podobnym wieku. No więc najprostszą opcją byłyby frytki, ale moje dziecko nie przepada za frytkami tak jakoś szczególnie. No, zje jedną, dwie, trzy. Raz chyba zamówiłam jej takie frytki specjalnie bez soli.
Bardzo.
Dziękuję bardzo. Dziękuję. Raz jej zamówiłam takie frytki bez soli, no i efekt był taki, że i tak musieliśmy większość zjeść sami. Natomiast kiedyś zupełnym przypadkiem, bo zamawiałam dla siebie, wyszło na to, że smakuje jej sałatka z kurczakiem. I zanim poleję tą sałatkę sosem, to na przykład daję jej kurczaka z tej sałatki, a potem trochę zieleniny, jakiegoś tam pomidorka ewentualnie. Tam chyba jest też serek żółty, z tego co kojarzę. Także dzisiaj na przykład właśnie dla niej zamówiłam też taką sałatkę. No albo jak my jemy na przykład maka, a ja mam w domu jeszcze jakąś zupę albo coś takiego, to daję jej po prostu coś, co jest normalnym obiadem na przykład z dnia poprzedniego, jeżeli mam dla niej coś. Natomiast nie ma najmniejszego problemu, bo właśnie tak jak mówię, ta sałatka z kurczakiem jak najbardziej na propsie i wejdzie. Więc tak, więc teraz nawet jej nie zamawiałam frytek. Ja dla siebie też nie biorę frytek, bo ja nie przepadam. Krzyśkowi wzięłam frytki. A jak jej raz mówię, próbowałam, to wzięłam jej frytki bez soli, ale to tak, mówię, ona skubnie 2, 3, a potem już nie za bardzo. Nie ma na przykład takiej opcji, żeby ona cały posiłek opędziła tylko frytkami. I ogólnie muszę powiedzieć, że mamy takie obserwacje, że jak jesteśmy gdziekolwiek na mieście i coś jemy z młodą, to zazwyczaj wybieramy jej coś z menu dorosłego. Nie zamawiamy jej tego kids menu, bo to zazwyczaj są jakieś nuggetsy i to tak średnio. No tu w Maku też nie zamawiam jej nuggetsów, tylko w tej sałatce ten kurczak jest taki bardziej chyba w całości, tam jest chyba pierś z kurczaka tak w paski pokrojona. Jak dojadę do domu, to wam pokażę, ale chyba każdy wie, o co mi chodzi. No i co jeszcze? Przebić. I w tych innych restauracjach też zazwyczaj zamawiamy jej coś z dorosłego menu. Na przykład normalną zupę, którą jemy na pół. I ona ostatnio zjada pół talerza zupy i to jej wystarcza za cały posiłek, na przykład pół talerza żurku, gdzie zjada też tam ziemniaka i kiełbasę i tak dalej. I wtedy ma jako cały posiłek. Czemu pan mi się tutaj tak wlecze strasznie? Kiedyś w jakiejś takiej grillowej burgerowni, o, w burgerowni zamówiłam warzywa z grilla na przykład, to też była fajna opcja. Raz z takiego kids menu zamówiłam jej zupę meksykańską Ale ta zupa meksykańska chyba polegała po prostu na tym, że dla dziecka było pół porcji, a dla dorosłego byłaby cała, bo w dorosłym menu też była ta zupa meksykańska. Nie wiem, czy w dorosłym jest bardziej ostra, bo nie znam tego dania, ale ta dziecięca nam się tak spodobała, że z Krzyśkiem mieliśmy wielką ochotę i mówimy, chyba następnym razem sobie też zamówimy. To było chyba w Grill Poincie. Ta zupa meksykańska przyszła naprawdę sporych rozmiarów. Zosia to miała na 2 dni i do tego były jeszcze nachosy i tortilla. To tą tortillę zjadła chętnie, a nachosy zjadłam ja. <laughs> Także ostrych nachosów jej nie dałam. Natomiast to było jako porcja dziecięca za pół ceny. Czasami zamawiamy jej jako menu dziecięce takie pełne obiady. A czemu tu jest taki korek? Ale to wtedy jakaś tam na przykład zupa pomidorowa, jak jest z tego menu dziecięcego, czy jakaś, nie wiem, mniejsza porcja kotleta, no to takie rzeczy. Ale takie, żeby frytki, nuggetsy, to niekoniecznie jakoś tak. Ja jestem w ogóle sceptycznie nastawiona do tego menu dziecięcego. Chyba wolę, żeby dziecko zjadło coś normalnego z talerza. Wiadomo, że staram się unikać sosów grzybowych, czy jakichś tam, nie wiem, rzeczy tego typu. Ale ogólnie to staram się, żeby Zosia jadła to, co my, tak jak my, bo wtedy właśnie na mieście jest łatwiej. Nie mam takiego wielkiego problemu, że nawet jeżeli restauracja nie będzie miała kids menu z nuggetsami, to moje dziecko coś zje. No a w drugą stronę też ja nie muszę targać za każdym razem jakiegoś pudełka z jedzeniem dla niej. Gdzie na przykład wczoraj miałam dla niej ciastka w restauracji, ale ona zbojkotowała te ciastka i nie bardzo miała ochotę jeść własne ciasteczka, także woli jeść normalne, ona lubi pachnące, świeżutkie, świeżo ugotowane, na pewno też coś innego niż w domu. Także to jest zawsze jakaś atrakcja, czasem zje więcej, czasem mniej, to też zależy. A ostatnio testowaliśmy w domu pierogi, to na przykład dobrze weszły nam ruskie pierogi. Ciągnij facet. A niekoniecznie na przykład owocowe. Pierogów z jagodami nie chciała, a ruskie zjadła. Także tak to wyglądało ostatnio. Więc ruskie pierogi też mamy przetestowane, że wchodzą. Mówię, może bym unikała rzeczy na razie z grzybami, chociaż no <clears throat> wydaje mi się, że w gastronomii szansa zatrucia jest niewielka, ale jednak nawet jeśli się nie zatruje grzybami, to grzyby są ciężkostrawne, więc sosy grzybowe, zupy grzybowe, jakieś farsze z grzybami to na razie staramy się nie, ale poza tym chyba większość rzeczy jest raczej na tak. Jeśli chodzi o zamawianie sushi, to zamawiam jedną rolkę ekstra dla Zosi i ta rolka, jak jej ostatnio zamawiałam, była z warzywami.
Przetestowaliśmy to zupełnym przypadkiem, jak byliśmy na wakacjach w Karpaczu w hotelu Gołębiewski. Tam było takie no, średniej jakości sushi dla gości wystawiane, umówmy się. Natomiast były właśnie rolki z warzywami, tam z ogórkiem i z papryką. I ona bardzo chciała, bo to było kolorowe, no więc dałam i posmakowało, wiadomo, bez sosu sojowego, bez wasabi absolutnie i bez imbiru, ale po prostu taka rolka, ona sobie to bierze do buzi, trochę tam pociumka, trochę rozwali, ale trochę tego ryżu zawsze zje, no i popróbuje coś innego. Także ostatnio jak zamawialiśmy sushi dla siebie, to brałam jej rolkę tam z ogórkiem. Na pewno chciałabym unikać, żeby nie była to rolka z surową rybą, ale może za jakiś czas z pieczoną rybą, z pieczonym łososiem, też myślę, że czemu nie. My często też dla siebie zamawiamy na przykład rolkę z kaczką pieczoną, więc to też, chociaż tam jest ostra przyprawa, to może trzeba uważać. Ale myślę, że pieczone ryby albo warzywa, albo słyszałam, że czasem restauracje mają jeszcze rolki z owocami dla dzieci. To też może być jakaś ciekawa opcja. A oto proszę, Zosia i jej sałatka z kurczakiem. Tutaj już pół sałatki rozparcelowane i Zosiunia wcina serek, pomidorek i kurczaczek. On jest taki pieczony w panierce. O, trochę mi telefon nie chce wyostrzyć, ale musicie mi uwierzyć na słowo, że jest pyszne. I już była afera przed chwilą, że mam dać teraz zaraz i natychmiast, bo moje dziecko 2 tygodnie nie jadło po prostu. Dzisiaj był ten tragiczny dzień, kiedy kurier obudził mi Zosię. I o ironię był to moment, kiedy pisałam SMS-a do kuriera, żeby nie dzwonił do drzwi, tylko zostawił mi paczkę pod drzwiami, bo usypiam dziecko. No ale niestety w tym momencie pan zadzwonił do drzwi. Nie zdążyłam. No i co? I przyszła paczka z Nexta. W sumie się cieszę, bo już dosyć długo czekałam na to zamówienie, chyba ponad tydzień, prawie 2 tygodnie. Jakoś tak, no nie pamiętam dokładnie. Ale często pytacie mnie o zamawianie z Nexta, więc zaraz Wam pokażę, co zamówiłam. Ale właśnie jeszcze chciałam powiedzieć dwa słowa a propos tej paczki. Cieszę się, że już przyszła, bo dostałam maila, że będzie dopiero za około 5-7 dni roboczych, także było jakieś opóźnienie na tej paczce. I muszę powiedzieć, że jestem zła na Nexta o tyle, że z każdym kolejnym moim zamówieniem jest coś nie tak. Pierwsze zamówienia, które u nich robiłam, były super szybko, bezproblemowo i tak dalej. Natomiast mam wrażenie, że z powodu Brexitu się to trochę coraz bardziej pogarsza. I to zarówno jeśli chodzi o dostępność ubrań, jak i o dostawę. W zeszłym roku chyba miałam taką sytuację, jak zamawiałam jakieś pajace na jesień dla Zosi, że bardzo długo czekałam, aż tam dzwoniłam do Nexta i potem bałam się, że przyjdą i będą za małe te pajace. Były jeszcze dobre, ale krótko Zosia w nich pochodziła. No, natomiast później to zniechęciło mnie do zamawiania i teraz dużo częściej zamawiam rzeczy z H&M-u.
No a jeśli chodzi o Nexta, to co ja zamawiałam latem? Kostiumy kąpielowe, bo w H&M mi się nie podobały, w Nexcie były ładniejsze. I teraz zamawiałam Zosi kombinezon zimowy. No i chciałam, żeby doszedł przed pierwszym śniegiem. No więc zależało mi na tej paczce. Na szczęście zdążyła przed pierwszym śniegiem ta paczka, ale jak dostałam tego maila, że za 5-7 dni roboczych, to mówię, kurczę, coś jest nie tak. To jest jedna rzecz. A druga rzecz jest taka, że ja lubię sobie robić zamówienia, także dodaję sobie rzeczy do koszyka i tam 2 dni mam ten koszyk, się zastanawiam, rozmyślam i dopiero potem coś zamawiam. No i ostatnio coraz częściej w Nexcie zdarza mi się tak, że jak wracam do koszyka na drugi dzień albo po 2 dniach, to już połowy rzeczy z tego koszyka nie ma dostępnych, bo ktoś mi je wykupił. Także troszkę mnie to złości. No i teraz też się tak stało. Chciałam dla Zosi zamówić jeszcze bluzki z długim rękawem, bardzo ładne, do kompletu do jednej rzeczy, którą zamówiłam. No i niestety jak wróciłam do koszyka, to się okazało, że bluzki są wyprzedane. Inne kolory mi się nie podobały, także nie zamawiałam już nic innego. Także w sumie zamówiłam tylko dwie rzeczy, dlatego że kombinezon zimowy i dres. Resztę ciuchów takich jesienno-zimowych albo już mam, albo domówię sobie na przykład z H&M-u, także myślę, że tak to rozwiążemy. Natomiast kombinezony w H&M-ie był słaby wybór. Widziałam, że w H&M głównie postawił na zestawy spodnie na szelkach i kurtka. Jasne, że może jest to bardziej wielofunkcyjne, bo kurtkę można nosić osobno. Natomiast ja mam taki pomysł, żeby Zosię ubierać w kombinezon, żeby mi się to zakładało szybciej. I na przykład w momencie, kiedy jedziemy rano do żłobka, to ubrać jej pod spód cienkie getry i bluzkę i na to naciągnąć kombinezon. Ja wiem, że w samochodzie się nie powinno jeździć w kurtkach i kombinezonach, bla, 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 ale jedziemy krótko, a rano samochód jest zimny, więc to nie może być też tak, że ja dziecko wsadzę do samochodu w bluzie, nawet pomimo tego, że auto jest w garażu, dlatego że no, w samochodzie jest zimno i zanim się auto nagrzeje, to my już będziemy wysiadać z tego samochodu. Myślę, że nawet ogrzewanie może nie zacząć działać do momentu, kiedy my będziemy wysiadać, więc generalnie wsiadamy do bardzo zimnego samochodu i jedziemy w zimnym aucie, no a potem w żłobku jest ciepło, a szybciej mi się będzie zakładało kombinezon w całości niż spodnie na szelkach i na to kurtkę. Także taki mam plan. No a poza tym kombinezon też na wyjścia na dwór, na spacer, na sanki potencjalnie i tak dalej. Także z tego powodu chciałam mieć kombinezon. Nie wykluczam, że kupię jeszcze kurtkę, chociaż jedną kurtkę taką przejściową mamy i może się okazać, że obleci tylko ta przejściowa, a potem już będzie ten kombinezon. W zeszłym roku miałyśmy właśnie kombinezon zimowy z Nexta, bardzo nam się fajnie sprawdził, oczywiście jest już za mały, natomiast naprawdę świetnie mi się sprawdził, był bardzo ładny, bardzo słodko Zosia na zdjęciach nie wyglądała, bardzo dużo komplementów dostaliśmy na temat tego kombinezonu i naprawdę fajnie się sprawdził, także teraz też postawiłam na Nexta. Wybór jest przeogromny, mnie się podobało co najmniej 4 kombinezony, ale zaraz Wam pokażę, co wybrałam.
No i tak oto się prezentuje moja duża paka z Nexta. Jak widzicie, darmowa dostawa, to też jest fajne, także już zaglądamy do środka.
I oto pierwsza rzecz z tego zamówienia, czyli dresik. Na żywo wygląda lepiej. Tutaj mam troszeczkę przekłamane światło teraz, ale jestem po prostu zachwycona. Wygląda to, jakby było malowane farbami. Cena to 92 zł, także drogo. Jest to dresik. On się nazywa jakieś zające, bo tutaj, nie wiem, czy widzicie, są jakieś takie malowanki. Nawet nie do końca wiedziałam, że ta bluza będzie miała falbankę, ale falbanka jest przeurocza. Także tutaj mamy bluzę i w komplecie spodnie dresowe, takie na gumeczce, bardzo fajne. Widzę, że wszystko jest takie z meszkiem ocieplane. Ja wzięłam rozmiar 1,5 roku do 2. On jest chyba tam opisywany jako 86 na 92. I taki oto dresik. I właśnie do tego, do kompletu chciałam takie cienkie bluzki. Ten sam wzór, tylko tam 5 różnych kolorów. Na przykład, żeby było do tego dresiku. No ale niestety nie udało się. Ale ten dresik mnie tak zachwycił, że po prostu wzięłam, bo niby dres, ale całkiem wejściowy. No i wiadomo, to też można miksować też, czy z leginsami, czy z czymkolwiek innym. Także fajnie. Jeszcze tylko jestem ciekawa, czy tu jest jakieś zapięcie przy bluzie. Nie, tu nie ma, ale mam nadzieję, że się to będzie rozciągać. Bo muszę Wam powiedzieć, że wczoraj oglądałam jakieś bluzy w Pepco i wszystkie właśnie nie miały tutaj zapięć, ale były tak sztywno uszyte i bałam się, że nie dam rady po prostu młodej tego założyć przez głowę. Ja jednak wolę, jak takie bluzy dla małego dziecka mają tu jakiś guziczek z boku czy coś, albo jak są rozpinane z przodu, wtedy jest łatwiej założyć. I klucz całego zamówienia, czyli kombinezon. Kombinezon zimowy, jak żeby inaczej różowy. Bardzo nam się z Krzyśkiem spodobał, on jest taki błyszczący. Ten kolor tutaj macie trochę przekłamany, nie wiem dlaczego mam tu dzisiaj takie dosyć żółte światło, jest jakiś pochmurny dzień. To jest taki bardziej pudrowy róż. Kaptur ma futerko, rozmiar wybrałam ten sam, czyli na 1,5 roku do 2. Nie wiem, czy tu coś jest napisane. A tak, jest na 92. Tak się prezentuje ten kombinezon, złoty zamek. Co mnie bardzo zaintrygowało, to że ten zamek jest jakiś taki dłuższy za pupę. Śmiesznie to wygląda. Stópki oczywiście nie są zakryte, bo już to jest dla dzieci chodzących do butów. Cena, już Wam mówię, 173 zł. Także myślę, że tak standardowo nie za tanio, nie za drogo jak na kombinezony. Jeśli chodzi o tył, to wygląda po prostu tak. Ma tu ściągacz taki w pasie i mam nadzieję, że będzie dobry, że nie będzie za duży. Także młoda teraz jest na spacerze z babcią, jak wróci, to będziemy mierzyć. A jeszcze go rozsunęłam, bo czasem mamy się zastanawiam, jak wygląda środek. No więc środek tu jest taki pół na pół. Tu jest polar na kapturze i tak jakby na tej bluzkowej części. Tu już na nogawkach jest taka śliska podszewka, nie ma polarku.
I widzę, że na rękawach też nie ma polarku, ale ten środek tutaj, gdzie jest tułów, jest naprawdę fajnie zrobiony i bardzo cieplutki. Także zapowiada się to bardzo dobrze i myślę, że nawet na sanki i inne atrakcje będzie spoko. On na stronie był opisywany też jako nieprzemakalny, no i myślę, że ten materiał da radę, jest taki dosyć śliski, także taki różowy cukiereczek będzie. A jeszcze tylko tak a propos tego zamawiania z Nexta, dostaję też od Was dużo pytań a propos tego, że Wielka Brytania wyszła z Unii i jak długo te paczki idą oraz czy jest cło. Więc z tego, co mi wiadomo, większość rzeczy z Nexta wysyłanych jest z magazynów z Niemiec. Te, które są z Wielkiej Brytanii wysyłane, to właśnie są te opóźnione paczki i wtedy jest informacja, że coś idzie długo. Ja tak miałam właśnie w tym zeszłym roku, że to szło z Wielkiej Brytanii, dlatego paczka była opóźniona. Słyszałam od ludzi, że czasami te zamówienia przychodzą niekompletne, jak czegoś brakuje i dopiero reszta jest dosyłana inną paczką. A jeśli chodzi o cło i takie finansowe sprawy, to nie zdarzyło mi się nigdy płacić żadnego cła, żadnych opłat dodatkowych, celnych i tak dalej. Płacę tylko to, co jest na stronie. Tylko po prostu tak jakbym kupowała w e-sklepie, tylko jest ta jedna opłata na stronie i to wszystko. Także nawet po Brexicie nie zdarzyło mi się, żeby na paczkę była jeszcze nałożona jakaś opłata celna. Ale nie wiem, czy tak jest wszędzie, dlatego że słyszałam różne opinie, znaczy niekoniecznie o Nexcie, tylko w ogóle o paczkach i o cłach, że bardzo często cło, jego wysokość oraz to, czy w ogóle jest, czy go nie ma, zależy od tego, gdzie w Polsce mieszkamy, bo generalnie chyba decyduje regionalny urząd celny, pod który podlegamy. Także głowy nie dam, ale mnie się nie zdarzyło w Nexcie płacić żadnego cła.
U mnie dzisiaj takie gotowanie. Tutaj robi się pomidorówka. Dostałam od mojej mamy rosół taki długo gotowany, aromatyczny. Ale ja nie jestem fanką rosołu, bo rosół to dla mnie niedokończona zupa, także robię pomidorową. A tutaj mam magiczny napój, który jest podobno napojem prozdrowotnym. Tutaj są liście laurowe i goździki w pół litrze wody i to się ma gotować 10 minut i z tego wychodzi taka herbatka, która jest podobno prozdrowotna. Także chwytam się już medycyny naturalnej. Mam nadzieję, że mi to pomoże.
Przeprowadzam właśnie kuchenne eksperymenty i próbuję zrobić tartę z kurkami z ciasta filo. Nie wiem, co mi z tego wyjdzie. Jak będzie jadalne, to Wam napiszę może przepis w opisie na dole. Robię to pierwszy raz w życiu i mocno na oko i już widzę, że trochę za mało mi tego farszu wyszło, ale nie gadam, tylko wrzucam to jeszcze do piekarnika. Tutaj mój piekarnik, u góry ta tarta, a na dole jeszcze takie jakby hot dogi, dlatego że zostało mi trochę tego ciasta i stwierdziłam, że wezmę kabanosy i ser żółty i zrobię takie ala bułeczki zapiekane. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Obawiam się, że to, co robię ekstra dodatkowo i przypadkiem, wyjdzie lepsze <laughs> niż ta tarta. Zobaczymy. I tak oto wygląda moja tarta po upieczeniu. Bardzo jestem ciekawa, jak będzie smakować.
Muszę mówić po cichu, bo młoda śpi. Ja właśnie robię sobie maseczkę na twarzy. Natomiast śmiałam się przed chwilą strasznie, dlatego że Krzysiek był w sklepie i pojechał po kwiatka dla mojej mamy, ponieważ jutro wybieramy się do niej na urodziny i zapomnieliśmy o kwiatku. Mama już urodziny miała jakiś czas temu, ale ponieważ byliśmy chorzy, to nie mogliśmy jej odwiedzić z tej okazji i jutro zaprosiła nas na obiad. No i wymyśliłam, że kupimy mamie kwiatka w doniczce. Ale tak się do tego zbierałam, że zapomniałam. No i teraz ostatnia chwila, wieczór i Krzysiek pojechał do sklepu. No i wraca z kwiatkiem, ciemny przedpokój. Ja mówię, że o, ale fajny, ładny, ładny, ładny. Taki mały storczyk, zaraz wam go pokażę. No i ja tak patrzę na tego kwiatka i okazało się, że on jest sztuczny. Także taki oto kwiatek. Muszę powiedzieć, że na żywo nawet wygląda lepiej chyba niż tu w kamerze. Tu w kamerze może widać po nim, że on jest sztuczny. Trochę zdradzają go te korzenie, bo rzeczywiście one są takie trochę gumowe. Natomiast jest tu nawet wysypany taką prawdziwą ziemią i naprawdę od przodu wygląda całkiem zacnie. Ja dopiero jak spojrzałam na liście, to te liście widać, że one są takie jakby plastikowe, tak się za bardzo trochę błyszczą w porównaniu z żywym storczykiem. Natomiast naprawdę z daleka te kwiatki tutaj, no to powiem Wam, że ja mam dwa żywe storczyki i wyglądają podobnie. Także naprawdę spoko. A Krzysiek się wkurzył mega, bo mówi, że jeszcze z tej ziemi mu się posypało w aucie i ma pół auta do odkurzania teraz. No ale <laughs> koniec końców stanęło na tym, że nie damy mamie sztucznego, zostawimy go już u siebie albo postawimy go w łazience, bo w łazience dobrze się sztuczne kwiatki trzymają, albo tu gdzieś na parapecie, gdzie mamy taki trudny parapet, bo jest mocne słońce i grzeje kaloryfer i nic oprócz kaktusa tutaj nie wytrzymuje, więc może taki sztuczny kwiatek <laughs> wytrzyma. A Krzysiek pojechał teraz jeszcze raz do sklepu po coś żywego. Dzisiaj mamy sobotę. Mieliśmy dzisiaj jechać na basen, ale jak widać nie jesteśmy na basenie, tylko w domu. Tak, nasz basen zaczyna się za pół godziny, ale niestety wczoraj po południu Zosia zaczęła wymiotować. Także mieliśmy ciekawe popołudnie i jeszcze ciekawszą noc. Byliśmy wczoraj wieczorem na tej nocnej i świątecznej pomocy lekarskiej, bo oczywiście wszelkie atrakcje zdrowotne są popołudniami i w weekendy, jak już przychodnia jest nieczynna. No i okazuje się, że pół żłobka jest chore. Ja o tym wczoraj nie wiedziałam, dopiero na Facebooku żeśmy się z rodzicami zgadali, że kilkoro dzieci było odbieranych wczoraj ze żłobka przed czasem właśnie, bo już wymiotowały w żłobku. Zosia zaczęła wymiotować dopiero po odebraniu o 16, bo cały dzień w żłobku nic nie jadła. No i tak się zastanawiamy teraz z rodzicami, czy to było coś z jedzenia, czy to jest wirus. No widzicie, Zosia teraz marudzi i będzie chciała może iść niedługo spać, no bo w nocy kiepsko spałyśmy. Na tej nocnej pomocy lekarskiej pani doktor chciała nas zostawić w ogóle w szpitalu. Ja się przeraziłam i nie chciałam się na to zgodzić, ale chodziło generalnie o podanie kroplówki, o to, że Zosia się zaczęła odwadniać i że jak tylko się napiła czegoś, to od razu wszystko było out i zwrot. No ale stanęło na tym, że dostała zastrzyk.
I dostaliśmy lek na receptę też do domu i zalecenie pojenia łyżeczką, wodą z solą i cukrem. I to w takim stylu jak idzie kroplówka, czyli po 3 godzinach od zastrzyku poiliśmy łyżeczką, jedna łyżeczka co 5 minut przez godzinę do 2 godzin, a potem zwiększać dawkę, czyli na przykład 1,5 łyżeczki do 2 łyżeczek. No i muszę powiedzieć, że tą jedną godzinę bardzo sumiennie, tak co 5 minut i nawet Zosia chciała i nawet piła, także fajnie i nie było żadnych zwrotów, bo chodziło o to, że to nie może być większa ilość, bo pójdzie zwrot. Dzisiaj rano też żeśmy jeszcze tak pili i daliśmy ten syrop, który dostaliśmy na receptę. No i mamy nadzieję, że już pójdzie ku dobremu. Na razie tfu, tfu, odpukać, żadnych zwrotów nie było. Natomiast na początku chcieliśmy kupić po prostu jakiś lek przeciwwymiotny w aptece i okazuje się, że dla tak małych dzieci przeciwbiegunkowe można dostać bez recepty i nawet mamy w domu, natomiast przeciwwymiotnych nie. No. Także sprawa poważna, a Zosia nam się zaczęła odwadniać, także teraz walczymy. No i cały żłobek chory, także mamy nadzieję, że do poniedziałku jakoś wszystko się wyklaruje. Robię właśnie obiad i zrobiłam krem z pieczarek z Thermomixa. Bardzo dobry i bardzo Wam polecam. Tak wygląda efekt końcowy, ale zaraz Wam powiem jedną ciekawostkę. A mianowicie w przepisie jest 400 gramów pieczarek i ja zazwyczaj dawałam te 400 gramów pieczarek, jak miałam. Ale teraz w lodówce została mi taka resztka pół opakowania i nawet nie wiedziałam, ile tam dokładnie tego jest. No i były już takie trochę zwiędłe i zdechłe, więc mówię, dobra, zrobię z tego zupę, tak po prostu, żeby zużyć te pieczarki, tylko po to. No i okazało się, że po wyrzuceniu kilku, które się zepsuły, zostało mi tych pieczarek tylko 100 gramów. Tak jak mówię, robić tą zupę czy nie robić? Mówię, dobra, zrobię. I nawet się zastanawiałam, czy wszystkich proporcji nie zmniejszyć, ale jeżeli podzieliłabym wszystko przez 4, to miałabym 100 ml zupy zamiast pół litra, trochę bez sensu. Więc mówię, dobra, to damy 100 gramów pieczarek, a resztę proporcji zostawimy takich jak w oryginale. I ku mojemu zaskoczeniu złamałam system i okazuje się, że ta zupa jest ok. Ja nie mówię, że ona smakuje tak samo, no bo na pewno nie, ale smakuje, jest smaczna i nic jej nie brakuje i normalnie można ją jeść i można ją podać. W związku z tym teraz dochodzę tylko do wniosku, że nie wiem, czy restauracje nie robią ludzi w wała czasami w momencie, kiedy okrajają ilość składników, a danie dalej jest smaczne i jadalne. Ja nikomu, broń Boże, nie chcę zarzucać, że tak robi, natomiast no skoro zamiast 400 gramów pieczarek dam 100 i zupa jest jadalna i jest ok i jest smaczna, no to można 4 razy więcej zupy zrobić.
No więc taki tip, jakby ktoś miał Thermomixa i próbował i brakowało mu pieczarek, to można zrobić zupę ze 100 gramów. A zdrowotny update mamy taki, że rano było wszystko ok, Zosia zjadła jajecznicę, dostała łyżeczką troszkę pić i było ok. Do momentu, kiedy w południe nie dostała cyca, bo po cycu było dużo mleka i był zwrot. Także jeszcze wieczorem będziemy dawać lekarstwo. Mam nadzieję, że to tylko z powodu ilości tego wycycanego mleka był zwrot. I teraz gotuję dla niej taki delikatny rosołek na obiad i mam nadzieję, że jak będzie jadła mniej, to sytuacja się uspokoi.